When my voice box is fixed, I'll finally get my chance.
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top 10 złoczyńców Pixara z najsmutniejszymi historiami.
Oh, I never thought things would come to this. Not at my factory.
They called me a fraud, those. But once I bring back this creature, my name will be cleared.
We were lost, cast off, unloved, unwanted.
Przyjrzymy się złoczyńcom z filmów Pixara z historiami, które sprawiły, że im współczuliśmy. Mówimy o ważnych punktach fabuły, więc uważajcie na spoilery. Czy wasz ulubiony złoczyńca Pixara jest na tej liście? Dajcie znać w komentarzach. Numer 10. Marek Marucha. Auta. Marek Marucha był okropną wyścigówką. Uciekał się do oszustw i przemocy, by wygrać złoty tłok. Do tego był samolubny i arogancki.
That was some pretty darn nice racing out there. By me! <laughs> Welcome to the Chick era, baby!
Ale jego postawa i obsesja na punkcie wygranej wynikały z niepewności. Marek zawsze był drugi, a kiedy pan król miał przejść na emeryturę, na drodze stanął mu debiutant Zygzak McQueen.
Chick thought this was his year, Bob. His chance to finally emerge from the king's shadow. But the last thing he expected was Lightning McQueen!
You know, I don't think anybody expected this.
Wieczny wicemistrz chciał po prostu wyjść z cienia i złapać trochę blasku fleszy. To nie usprawiedliwia jego zachowania, ale nieco ułatwia zrozumienie jego błędnych motywacji.
Hey, how come the only one celebrating is me, huh? Where are the girls? Bring on the confetti! Ow! Ow! Easy with the confetti.
Numer 9. Sid Phillips. Toy Story. Dla chudego i spółki Sid był geniuszem zła.
You mean that happy child?
That ain't no happy child.
He tortures toys just for fun!
Odcinał głowy i niszczył swoje zabawki, więc łatwo zrozumieć, dlaczego tak bardzo się go bały. Sid próbował poradzić sobie z presją bycia dzieckiem, agresywnie bawiąc się przedmiotami, o których nie miał powodu sądzić, że coś czują.
Patient is prepped. No one's ever attempted a double bypass brain transplant before.
Film sugerował, że zaniedbywał go ojciec, więc jego zwracanie na siebie uwagi miało sens. Nie ma powodu, by sądzić, że Sid był złośliwy, o czym świadczy przerażenie na jego twarzy, kiedy odkrył, że zabawki są żywe.
We toys can see everything.
So play nice.
Numer 8. Mordu, Merida Waleczna. Mordu był kiedyś jednym z czterech ludzkich książąt. Zgodnie z wolą ojca ziemia miała być podzielona między niego a jego braci.
They should be the pillars on which the peace of the land rested.
Ale Mordu chciał wszystko, więc udał się do czarownicy po pomoc.
He demanded I give him the strength of 10 men. And he gave me this for a spell. A spell that would change his fate.
And did he get what he was after?
Oh, <laughs> yes!
Nastąpiła jego przemiana, a królestwo zostało zniszczone. Przekładał władzę ponad wszystko, nawet rodzinę. Przez to jego los jako niedźwiedzia został przypieczętowany.
Changed his fate. Oh no. The prince became...
To opowieść o człowieku, który nie wiedział, co jest w życiu ważne i wszystko stracił. Wyraz jego twarzy, gdy Merida i Elinor zabiły niedźwiedzia i uwolniły jego ducha, naprawdę mówi wszystko. Numer 7. Randall Boggs. Potwory i spółka i Uniwersytet Potworny. W Potwory i spółka Henry Moczyknur i Randall Boggs tworzyli podły duet. Nie znamy historii dyrektora i powodów jego motywacji. Jednak Uniwersytet Potworny ujawnia, że jaszczurkowaty wspólnik Moczyknura nie zawsze był złoczyńcą.
Hey there, I'm your roomie. Name's Randy Boggs, scaring major.
Oh, <laughs> Mike Wazowski, scaring major.
<laughs> I can tell we're gonna be best chums, Mike.
Randall był spokojnym studentem, współlokatorem i kumplem Mike'a Wazowskiego. Kiedy dołączył do Rar Omega Rar, zaczął zachowywać się jak oni.
Let's be honest, boys. You're never gonna be real scarers because real scarers look like us.
Brakowało mu pewności siebie i szukając akceptacji zaczął niszczyć innych. Kiedy z powodu Sullivana jego kamuflaż przynosi odwrotny skutek w Straszatonie, szybko zostaje odrzucony przez tak zwanych przyjaciół. Wtedy przysiągł, że nigdy więcej nie będzie postrzegany jako słabszy od Sullivana.
That's the last time I lose to you, Sullivan.
Numer 6. Gabi Gabi, Toy Story 4. Gabi Gabi była antyczną lalką, która chciała głos chudego, ponieważ jej nie działał prawidłowo.
We gotta go.
You can't leave yet. You have what I need. Right inside there.
Jej plan zdobycia go był przerażający i okrutny, ale łatwo jej współczuć. Została wyprodukowana bez działającego głośniczka i pragnęła doświadczyć miłości i zabawy.
All I want is a chance for just one of those moments.
I'd give anything to be loved the way you have.
Czuła, że jej defekt jest przeszkodą, więc desperacko chciała to zmienić. Jednak Harmony ją odrzuciła nawet po tym. Gabi Gabi nie czuła się już jak złoczyńca. Chyba wszyscy byli zachwyceni, gdy znalazła dziewczynkę, którą mogła pocieszyć i stworzyć z nią wspomnienia.
I'm Gabby Gabby. Will you be my friend?
I'll help you.
Numer 5. Charles Muntz. Odlot. Charles Muntz zaczynał jako uwielbiany odkrywca, który miał świat na wyciągnięcie ręki, ale po znalezieniu szkieletu ptaka nazwano go oszustem.
The organization strips Muntz of his membership.
Przysiągł, że odnajdzie żywy okaz, by się wykazać i zniknął. Początkowo oszukał Carla i Russella, ale szybko zdali sobie sprawę, że był pochłonięty tym zadaniem. W ten sposób nasiąknął złem.
Here they come, these bandits, and think the bird is theirs to take. But they soon find that this mountain is a very dangerous place.
Zrobiłby wszystko, nawet by ich zranił, by schwytać Kevina i zdobyć uznanie, na które zawsze zasługiwał. Tak bardzo był zdesperowany.
Enough! I'm taking that bird back with me. Alive or dead!
Ostatecznie Muntz przegapił życie, ponieważ utknął w przeszłości, co jest co najmniej niefortunne. Numer 4. Poszukiwacz śmierdzący Pete. Toy Story 2. Poszukiwacz desperacko chciał być wystawiony w Muzeum Zabawek w Konishi, ale było to możliwe tylko z chudym.
The museum's only interested in the collection if you're in it, Woody. Without you, we go back into storage.
Kiedy więc szeryf postanowił wrócić do Andy'ego, śmierdzący Pete opuścił swoje pudełko, by go powstrzymać. To z pewnością było złe, ale całe życie tkwił w swoim opakowaniu.
Prospector, this isn't fair!
Fair? I'll tell you what's not fair. Spending a lifetime on a dime store shelf watching every other toy be sold.
Nigdy nie zaznał miłości dziecka, nic więc dziwnego, że był wobec nich zły i nieufny. Wierzył, że dzieci zniszczą każdą zabawkę, aby potem ją wyrzucić.
Andy's growing up, and there's nothing you can do about it. It's your choice, Woody. You can go back, or you can stay with us and last forever.
Nie trudno zrozumieć, dlaczego uważał, że muzeum jest jego najlepszą i najbezpieczniejszą opcją. Numer 3. Evelyn Devor, czyli ekran tyran. Iniemamocni 2. Evelyn Devor udawała sojusznika, a w rzeczywistości pociągała za sznurki zniewalacza ekranów, by dopilnować, że superbohaterowie na zawsze będą wyrzutkami.
You can count on me anyway.
I'm supposed to, aren't
Because you have some strange abilities and a shiny costume, the rest of us are supposed to put our lives into your gloved hands.
Powód, dla którego ich hipnotyzowała, był bolesny. Jej ojciec, wielki fan słupków, wezwał ich pewnej nocy na pomoc, ale kiedy nie mogli go uratować, został zamordowany. Evelyn nienawidziła tego, że polegał na nich zamiast ukryć się w bezpiecznym miejscu.
He died. Pointlessly. Stupidly. Waiting for heroes to save the day.
Dlatego wykorzystała swoje zdolności technologiczne, by wziąć sprawy w swoje ręce. Miała nadzieję, że bez słupków zwykli ludzie będą bardziej samowystarczalni.
Our sweet parents were fools to put their lives in anybody else's hands. Superheroes keep us weak.
Ta trauma pozostawiła ślad, więc nie można jej nie współczuć. Numer 2. Buddy Pine Iniema Boy Syndrom Iniemamocni. Syndrom był dzieckiem o imieniu Buddy, które kochało i podziwiało pana Iniemamocnego. Był jego największym fanem, a nawet nosił pseudonim Iniema Boy.
No, you don't have to worry about training me. I know all your moves, your crime-fighting style, favorite catchphrases, everything. I'm your #1 fan!
Zbyt wiele razy słyszał, by zostawił idola w spokoju, więc wybrał mroczną ścieżkę. Kiedy herosi zostali odrzuceni przez społeczeństwo, on nie zapomniał, jak został potraktowany. Tak narodził się Syndrom. Talent do budowania broni przeniósł na wyższy poziom i planował zemstę na bohaterze, który sprawił, że poczuł się mały.
I was wrong to treat you that way. I'm sorry.
See? Now you respect me, because I'm a threat. That's the way it works.
W środku Syndrom był tylko dzieckiem, które czuło się ignorowane i posunęło się do pokrętnych sposobów, by budzić strach i szacunek. W tym przypadku uwielbienie miało złe konsekwencje.
Sure, it was difficult, but you are worth it. <laughs> I mean, after all, I am your biggest fan.
Wrzucamy nowe filmy każdego tygodnia. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Miś Tuliś. Toy Story 3. Przy pierwszym spotkaniu Tuliś wydaje się milutkim i słodkim misiem, a był jednym z najokrutniejszych złoczyńców Pixara.
Come on, guys, we're going home.
Whoa there, Missy. You're not going anywhere.
Był bezwzględny, dlatego że doznał wielkiego bólu i straty. Kiedyś miał wspaniałą relację z dzieckiem o imieniu Daisy, ale on i kilka innych zabawek przypadkowo zostało na postoju. Przebyli daleką drogę, by dostać się do domu, ale okazało się, że Daisy miała już innego Tulisia.
Something changed that day inside Lotso. Something snapped.
She replaced us. Come on.
Przestał wierzyć w więź między dziećmi a zabawkami i rozpoczął swoją nikczemną podróż do Sunnyside. Jeśli to nie sprawi, że przytulicie swoje zabawki trochę mocniej, to nic nie pomoże.
Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.